Dzień dobry, witam w kuchni Norge. Nazywam się Sebastian Krauzowicz, przygotuję dla Państwa norweskie śledzie. Zrobimy taką sałatkę z rydzami, z oscypkiem, z kaparami, z pieczonym burakiem, z dodatkiem miodu akacjowego, czerwonej cebuli i cukinii i oczywiście dodamy jeszcze troszeczkę, żeby zakwasić jabłuszko. Wlewamy sobie pierwsze olej lniany, do tego troszeczkę octu balsamicznego białego. Mieszamy sobie, żeby powstała nam emulsja, marynata, którą wykorzystamy później do polania naszych śledzi. Dodajemy miodu akacjowego, dodamy oczywiście pieprzu i troszeczkę soli morskiej. Bierzemy sobie jabłuszko, kroimy sobie na takie plasterki, dodajemy. Bierzemy cukinię wcześniej umytą i tak samo robimy sobie fajne plasterki. Do tego dodajemy wcześniej pokrojonego oscypka w słupki. Bardzo fajny aromat nam się tutaj wytwarza. Oczywiście cebulę. Tutaj wybrałem cebulę czerwoną. Kroimy w piórka. Tutaj mamy wcześniej upieczonego buraka, zawijamy go w folię aluminiową, przesmarujemy ją miodem troszeczkę i do tego świeżo mielony pieprz. Wcześniej upiekliśmy, pokroiliśmy w takie same słupki buraka jak oscypka. Dodamy troszkę kaparów i oczywiście rydze marynowane. Sałatkę mamy gotową. Do tego bierzemy filety śledziowe. Kroimy je na takie paseczki troszkę w rąb, można powiedzieć taki dłuższy, prostokątny. Całość mieszamy już nie rózgą, żeby nie rozwalić śledzia od dołu. Wybieramy dowolne składniki i grzybki. Smacznego.